W salonie fryzjerskim oczekujemy przede wszystkim dwóch rzeczy: wysokiej klasy obsługi oraz wysokiej jakości sprzętu. W domowym zaciszu możemy zapewnić sobie obie te rzeczy. Wysokiej jakości obsługę, no bo kto bardziej zadba o Twoje włosy niż Ty sama. Oraz wysokiej jakości sprzęt. Dziś pokażę Wam suszarkę Götze i Jensen Diamond DHD700, której sam design daje świadectwo profesjonalizmu. Subek, dzwonek. Zaczynamy! Zacznijmy od szerokiego wachlarza możliwości dawanego przez silnik o mocy 2000 W. Przede wszystkim jest to suszarka cyfrowa z bardzo czytelnym wyświetlaczem LCD, który nie tylko dokładnie pokazuje całą gamę przydatnych informacji, ale też dodaje urządzeniu stylu i nowoczesności. Spoglądając na niego dowiemy się na przykład o włączeniu trybu jonizacji, który zmienia ładunek elektryczny na włosach, dzięki czemu są one gładkie, błyszczące, nie elektryzują się ani nie puszą. Szczególnie, że ta suszarka umożliwia nam o wiele bardziej precyzyjną pielęgnację włosów dzięki płynnej regulacji nawiewu dostosowywanej wedle potrzeb do aktualnej stylizacji. A wszystko przy użyciu jednego suwaka. Podobnie jest z trzema zakresami temperatury, którą możemy dobrać zależnie od tego, czy aktualnie suszymy włosy, czy też je stylizujemy. Bez nadmiernego ciepła, czyli bez wpływu na strukturę włosa. Ale te trzy zakresy temperatury to nie wszystko, bo suszarka Diamond DHD700 jest wyposażona w coraz częściej stosowaną funkcję zimnego nawiewu, który to używany podczas końcowej fazy suszenia włosów nadaje im dodatkowego blasku i ułatwia układanie. W zestawie znajdują się też koncentrator oraz dyfuzor. Ten pierwszy ułatwia uzyskanie loków podczas stylizowania fryzury, a ten drugi skoncentrowanie nawiewu na konkretnym obszarze włosów, dzięki czemu proces suszenia trwa krócej. Suszarka Götze i Jensen Diamond DHD700 to doskonałe uzupełnienie domowego salonu piękności, w którym jak zawsze to Ty jesteś najważniejszą klientką. Link do produktów w sklepie Media Expert jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. Miłego suszenia! Pa, pa!